Nie żyje fenomenalna polska aktorka. Zagrała ponad 100 ról. Wspaniała, kochana, wybitna, skromna. Krzesisława Dubielówna, niezwykła postać polskiej sceny, odeszła w wieku 91 lat. Jej nieoceniony wkład w kulturę narodową pozostanie niezapomniany. Aktorka, która wcieliła się w ponad 100 ról, była wspominana jako wspaniała, kochana, wybitna, skromna przez Konrada Imielę, dyrektora artystycznego Teatru Muzycznego Capitol. Nie żyje Krzesisława Dubielówna. Poruszające wspomnienia aktorki, wspaniała, kochana, wybitna, skromna. W tym roku odeszło już wiele znakomitych polskich aktorek. W czerwcu pisaliśmy o śmierci Ewy Dałkowskiej, znanej m.in. z filmów Przedwiośnie, Komedia małżeńska czy Panny i Wdowy. W lipcu z kolei po ciężkiej chorobie zmarła Joanna Kołaczkowska, znana przede wszystkim z występów w kabarecie Hrabi. Teraz dotarła do nas kolejna smutna wiadomość. Nie żyje Krzesisława Dubielówna, która była fenomenalną aktorką teatralną, a także dziekanem Wydziału Aktorskiego PWST w Krakowie, filii we Wrocławiu. Artystka otrzymała wiele nagród i orderów. Ostatnio, w 2024 roku, została uhonorowana odznaka honorową Wrocław z wdzięcznością, Wratislavia Grato Animo. Krzesisławę Dubielównę poruszająco pożegnał Konrad Imiela, reżyser, aktor i dyrektor artystyczny Teatru Muzycznego Capitol. Jego słowa cytuje portal wrocław.pl. W galerii pod artykułem prezentujemy zdjęcia z pogrzebu Joanny Kołaczkowskiej. Wspaniała, kochana, wybitna, skromna. Ten uśmiech beztroski, te włosy do ziemi, ta siła zaklęta w filigranowej posturze. Pani profesor, pani dziekan, pani Krzesisława, pani Sławka, Sławka, Sława. Zdrobnienie jej imienia było ironicznym zaprzeczeniem jej osobowości, bo sława była chyba ostatnią rzeczą, o której myślała. Dziękuję czasowi, że mogłem ją poznać, podziwiać, wspólnie popracować i trochę pogadać.
Mało jest osób, o których można powiedzieć, że są bezwzględnie dobre. W każdym znaczeniu tego słowa. Tak, jak ona, napisał artysta. Kim była Krystyna Dubielówna? Zagrała ponad 100 ról? Krystyna Dubielówna związana była przede wszystkim z Teatrem Polskim we Wrocławiu, w którym występowała od 1969 roku. Wcześniej grała w Teatrze Śląskim im. Wyspiańskiego w Katowicach, Teatrze Ludowym w Krakowie Nowej Hucie i Teatrze Dramatycznym we Wrocławiu. Krystyna Dubielówna zagrała ponad 100 ról teatralnych. Wśród nich m.in. Kamillę w Żołnierzu Królowej Madagaskaru i Turandot w Księżniczce Turandot, reżyser Jerzy Grzegorzewski, panią Kant w Immanuelu Kancie i Kucharkę w Wycince, reżyser Krystian Lupa, czy Wisławę Szymborską w Kocie w pustym mieszkaniu, reżyser Tomasz Mann. O tym, że Krystyna Dubielówna nie żyje, poinformował Teatr Polski, z którym aktorka związana była przez zdecydowaną większość artystycznego życia. Z ogromnym smutkiem przyjęliśmy wiadomość o śmierci Krzesisławy Dubielówny, wybitnej aktorki naszego teatru, artystki o niezwykłej charyzmie i wielkiej kulturze scenicznej. Jej talent, oddanie sztuce i niezapomniane kreacje sceniczne na trwałe wpisały się w historię polskiego teatru. Żegnamy nie tylko znakomitą aktorkę, ale również wyjątkowego człowieka, czytamy we wpisie placówki na Facebooku.